Cześć! Kolejny projekt z moim synem Karolem. Bardzo mnie cieszy, że normalny, taki zdrowy gamer chce też czasami popracować z ojcem w stolarni. Szczególnie mnie to cieszy, że z kolei starszy syn, kiedyś totalny mieszczuch, rozmawia teraz ze mną o, uwaga, wolierze do trzymania kur. Może będzie z tego film, kto to wie. W tym natomiast filmie główną rolę pełnić będzie pewien naprawdę stary pacjent meblowy i przy okazji podzielę się trzema kompletnie nowymi rzeczami. Po pierwsze powiem o nowej szpachli, którą właśnie odkryłem i sprawdziłem i nie zawaham się powiedzieć o tym słów kilku. Po drugie powiem o zaletach kleju do drewna, który puchnie i w pewnych sytuacjach jest to bardzo duża zaleta. Po trzecie opowiem o właściwej kolejności renowacji, o takim flow i to może być dla początkujących najważniejsze. Zaczynamy! Tak więc dzisiejszy pacjent spędził na pewno ponad trzydzieści lat pod zadaszeniem na tarasie gdzieś na działce pod Warszawą. Widzimy się po zakończeniu jaka taka zgrabna szafeczka, zwana modnie sideboardem. Zapewne gdyby zrobiono ją po ostatniej wojnie, byłaby meblem do kuchni. Nie widać, żeby miała fornir, jest chyba cała z jodłowej płyty stolarskiej, chociaż na przykład okładziny są z obłogu z jasnego gatunku. Moim zdaniem to może być albo klon, albo jawor, ale trudno mi to rozróżnić po pięćdziesięciu latach pod farbą, więc jakby ktoś potrafił to rozpoznać, to śmiało proszę komentować. Z tyłu szafki jest dość bezwartościowa naklejka kurierska. Kiedyś mieliśmy Pocztę Polską, która po prostu działała, naprawdę działała. Dzisiaj została zastąpiona przez no, paczkomaty i służy do przesyłania po prostu poleconych z sądów i wydawania emerytur. Jeszcze można kupić sobie zioła na uspokojenie. Tak. Ponieważ szafka wraca po renowacji na swoje stare miejsce na dworze, kluczowe będzie wykończenie takie odporne na warunki atmosferyczne. Czasami będzie padało, na szczęście nie bezpośrednio, czasem będzie słońce, czasem będzie śnieg, jak to w życiu. Demontaż jest oczywisty, chociaż ruszenie śrub pomalowanych farbą olejną mniej więcej w czasach, kiedy Gagarin latał w kosmos, znaczy poleciał raz chyba. Jest to spore wyzwanie i tu ważne, żeby nie rozbierać mebla do końca. Nie, nie chodzi tutaj o postawienie jakby pończoch, to nie jest ten kanał. Chcę ostrzec przed rozebraniem mebla za bardzo. Jeżeli mebel się w miarę trzyma, na przykład, nie wiem, no w jakiejś tam połowie i nie ma wyraźnego powodu, żeby go rozbierać, nie potrzebujecie nic tam dociąć, dotrzeć, to go nie rozbierajcie do końca. Jak klej trzyma, śruby trzymają, gwoździe i dany fragment nie jest jakiś taki chwiejny, to po prostu go nie rozbierać. Osoby z subskrypcją mogą pamiętać o tak zwanym e, mimośrodowym odkręcaniu śrub, ale osoby nowe na moim kanale, który przypomnę nazywa się Deskowo, zapraszam do subskrypcji. Film z między innymi tym patentem do tego mimośrodowego odkręcania znajdziesz na linku w górze. No czasami trzeba też użyć innych narzędzi do tych śrub, szczypiec, kombinerek, wyrywać śruby. No wiem, że to wbrew zasadom, ale ja generalnie nie przykręcam ponownie Po montażu nic na te stare śruby na płaski śrubokręt. Nie lubię ich, nigdy ich nie lubiłem. Wszystko wymieniam na nowe śruby krzyżowe. Mój projekt, moja decyzja. A co do gałek, no to yy, powiem wam, że były przykręcone śrubami M osiem, takimi do Wartburga. Na takie rozwiązanie na Bałkanach mówi się, że jest domacie i wtedy jest dwa razy droższe i trzeba wypić przed granicą. Wiecie, o co chodzi. No to pomówmy teraz, jak to mawia mój kolega ze Śląska, no to popatrz na to. Można od razu po demontażu zacząć czyścić mebel z farby, ale to może go jakby rozchwiać jeszcze bardziej. Dlatego najwcześniej, jak to możliwe, zadbaj o kwestie konstrukcyjne. Zanim zaczniesz robić folię, czyszczenie, szpachlowanie, po prostu umocnij mebel. Musi przestać się chwiać. Tutaj mamy latającą deskę podłogi mocowaną onegdaj na wczep, tak zwany otwarty, ale jest jeszcze parę typów, można pogooglać. Po usunięciu tej deski oczyszczam powierzchnię z resztek starego kleju, nie trzeba w ogóle do tego maszyn, nie ma co pylić. I scalam to ponownie klejem poliuretanowym, który no szczególnie dobrze sprawdza się przy takich niedokładnych połączeniach, bo właśnie puchnie. Ma kilka zalet, kilka wad. Po kolei zalety: jest odporny również na bezpośredni kontakt z wodą, to jest rzadkie. Po drugie puchnie, więc no wypełnia te nierówności i trochę uszczelnia. Jest tani i bardzo silnie klei. A wady jego są takie, że nie jest elastyczny, więc jak posklejasz to na przykład krzesło i będzie się na tym bujało dziecko, to to się rozklei. Długo schnie, czyli schnie tak noc, no i nie umyjesz rąk wodą po tym kleju. W czasie, gdy klej schnie, można poważnie zająć się wreszcie drzwiczkami. Po pierwsze mają otwory po tych wielkich gałach, więc najpierw kołek, no to jest przedszkole, wiecie jak to robić, w ogóle nie będę się tym za bardzo zajmował. Potem idzie szpachlówka. Używam nowej dla mnie szpachlówki Wood Filler od Biedronki albo od Action, nie pamiętam. Ma napisane T C X. No i teraz uwaga, ona jest biała. Ponieważ mebel będzie miał zakryte drewno, to tak, taki biały jest ok, ale tylko w tym przypadku. Ta masa szpachlowa schnie szybko i to jest fajne, ale po wyschnięciu moim zdaniem zupełnie subiektywnym jest minimalnie twardsza niż zwykle, no i w związku z tym trzeba więcej szlifować. Ale w sumie ta twardość może być w użytkowaniu zaletą. No generalnie jestem zadowolony, bo to jest duża tuba, czterysta gram i jest wygodniejsze to niż nabieranie z pojemnika. Potem użyjemy szlifierki. Szlifierka pomoże mi też usunąć takie najgłębsze, najstarsze warstwy farby, które po prostu nie schodzą już cyklinami, ale też nie zawsze wszystko trzeba usuwać. Zróbcie najmniej jak to możliwe, żeby efekt był po prostu wow. I tak będzie to stało na dworze, ten mój mebel. Farba będzie kryjąca. Nie musi być wszystko usunięte, jeśli się mocno trzyma i się nie łuszczy. I co do tego dworu, o którym mówiłem, to tłumaczenie dla ludzi z Małopolski. Chodzi o to, że szafka będzie stała na polu. <laughs> Szlifowanie można zakończyć spokojnie na gradacji jakieś sto dwadzieścia. I teraz malowanie. Używam do tego nowej dla mnie farby, która jest niby olejna, ale jest rozrzedzana wodą. Nie śmierdzi, daje trwałe powłoki właśnie na pole. Maluję to wałkiem flokowym, od dołu solidnie i trzy razy, bo nie wiadomo, czy ktoś tego nie postawi na ziemi. Potem jeszcze będzie trochę zabawy z takim dekorem. Z Karolem ustaliliśmy, że sideboard będzie miał taki solidny męski charakter, w odróżnieniu od wielu innych projektów, które były u mnie takie bardziej niebinarne. Do osiągnięcia mojego koloru dekora używam bejcy czereśnia antyczna. Łatwo się nakłada, dwa razy to narzuciłem. Potem jeszcze pokryję całość trwałym lakierem poliuretanowym, ale co ważne, wodorozcieńczalnym. Są takie lakiery. Jak już wszystko jest pomalowane, mogę całość z powrotem złożyć do kupy. To teraz parę słów, no może o akcesoriach meblowych, których tutaj używam. E, zawiasy po pierwsze zostawiłem, wymagały po prostu wyprostowania, a potem wyczyszczenia na druciaku. Montaż jest e, prostszy niż demontaż, tylko trzeba uważać na rozmiar e, łbów śruby, żeby się zawias domykał. Warto wspomnieć na pewno o zatrzaskach do drzwi, które tutaj zastosowałem, i o gałkach. Uwaga, przywiozłem je sobie ze sklepu budowlanego z Czarnogóry. Były niedrogie, fajny wybór i co fajne, są dwukulkowe, bardzo solidnie trzymają, są solidnie frezowane w mosiądzu, nawet siła ścisku kulek jest regulowana. Świetny produkt, bardzo polecam. No i oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie poszukał. Są na Allegro, miłych łowów. Mam nadzieję, że taka stylizacja Wam się spodobała i że dostanę suba, może trochę na kredyt. Spłacę go kolejnymi filmami i łatwiejszym dostępem do starszych, a trochę już ich jest. Proszę też o postawienie wirtualnej kawy. Link na górze albo w opisie. Dziękuję bardzo. Podsumujmy ten projekt. Zakończył się bardzo małym nakładem środków, może jakieś osiemdziesiąt złotych, głównie puszka, farby, niecałe pięć dych, trochę lakieru, trochę bejcy, trochę um, okuć z Czarnogóry. Karol natomiast wzbogacił się o bardzo zgrabną szafeczkę w zdecydowanie męskim anturażu. Dzisiaj wygląda koncertowo i na pewno przez parę sezonów kompletnie nic się z nią nie wydarzy. Dzięki za inspirację, współpracę i liczę, że Karol jeszcze się nieraz spotkamy przy stole stolarskim.